Cudownie, rzadkie, wielkie, miłe.
I to chiński symbol narodowy.
Oczywiście!
O, dzień dobry! Czy za...
Ani trochę nie schudłam, nie, nic nie zrobiłam z włosami, nie, nie chorujesz na dżumę, nie, nie zrobię ci badań ją wykluczających, nie, nie dostaniesz zwolnienia z W F u. Co to było?
A, nic takiego. Ważniejsze jest...
Tym razem? Ruszamy do akcji. Przewrócił się słup telegraficzny na drodze do Newport.
Zaraz, zaraz, to były żarty. O, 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 u, ua. Ojej, och. Czemu, gdy tylko...
Czekolady w pastylkach i cukru. Obie szklanki napełnijcie gorącą wodą po same brzegi. Do pierwszej
No coś ty, ale fajnie było!
Mnie się